Dobra, to teraz 2 tygodnie sobie potrenuję, ale później, kurczę, 2 tygodnie, słaba pogoda, kumpel, z którym trenowałem, wyjechał gdzieś. Nie chcę się, zregeneruję się, pogram sobie na kompie, na Xboxie. Cześć, zapraszam Cię na część drugą, dlaczego nie wyszło w naborze w 2022 roku. W tym odcinku dowiesz się, co zrobić, żeby w kolejnym naborze, w kolejnym teście strażaka po prostu wszystko, wszystko wyszło, albo wyszło po prostu lepiej. Zapraszam. Podam Ci kilka najczęstszych błędów kandydatów i jak sobie z nimi radzić. Będę spoglądał w prawą stronę, mam tutaj małą ściągawkę, tym się absolutnie nie przejmuj, tylko wsłuchaj się i weź po prostu tą radę do serca. Pierwsza taka rzecz, po prostu nie zdążyłem z formą. A dlaczego tak się stało? W przeciągu roku wypadają różne takie rzeczy typu choroba, troszeczkę tutaj naciągnę sobie mięsień, zepnie mnie łydkę, będzie bolał mnie bark i automatycznie wasz plan treningowy, który mam nadzieję idziecie, jeżeli nie korzystacie z gotowego planu treningowego, to postarajcie sobie ułożyć nawet w oparciu o taką wiedzę gotową, którą tutaj Wam jakby pokazuję i przedstawiam na kanale, lub po prostu gdzieś z internetu ściągnijcie jakiś plan treningowy, jeżeli macie takie doświadczenie i starajcie się go zmodyfikować pod siebie, tak żeby ta wasza wydolność, wasza wytrzymałość, wasza szybkość i podciąganie cały czas w przeciągu roku progresowało. I tutaj wychodzi na coś takiego, że no planujecie sobie, że dobra, w styczniu będę już podciągał się 10 razy, a tutaj kurczę, w grudniu były święta, był Sylwester, troszeczkę tam się już ze względu na pełnoletni wiek procentów pojawiło, tutaj jakaś imprezka, tutaj urodziny, osiemnastka i nagle wszystko, ten cały plan treningowy rozciąga się. No i niestety w styczniu zamiast tych 10 podciągnięć jest dopiero 3 i naprawdę ciężko, ciężko się zmotywować o większe. No, założenia w każdym planie treningowym, takim gotowym, szczególnie jaki macie, dużo osób mi podsyła taki plan odnośnie podciągania, nie? Że to tak wszystko idzie prostolinijnie do góry i kurczę, już tutaj widzę te 30 podciągnięć siłowych. Niestety w praktyce tak to nie wygląda. Musicie liczyć się z tym, że z każdym założeniem możecie mieć malutkie opóźnienie, więc tutaj uwaga taka, rada numer 1, zacząć trochę wcześniej. Rada numer 2, nie robicie testów, czyli przykładowo podciągacie się na drążku, za każdym razem 3 serie po 10 powtórzeń, w miarę to idzie, na następny trening robicie 10 serii po 5 powtórzeń, też to idzie w miarę ok, ale nie robicie testów, czyli nie wiecie, w którym miejscu stoicie, czy wasz plan treningowy jest skuteczny. Jeżeli nie zrobicie takiego testu, czyli zrobicie te podciągania na maksa i wyjdzie wam przykładowo 12 powtórzeń, a myśleliście, kurczę, myślę, że na spokojnie zrobię 20 powtórzeń, no to coś jest nie tak. Warto wtedy odpocząć, zrobić sobie jeszcze jeden test. Znowu coś nie idzie? Kurde, może jednak moje założenia, może ten plan cudowny z internetu, który mam gotowy, no nie jest do końca taki super, lub po prostu coś robię źle, może nie do końca regeneruję się, lub nie dosypiam, lub źle się żywię, lub po prostu robię za mocne treningi lub za słabe. Brak regeneracji, czyli załóżmy, że treningi są ok, ale mam taką tendencję, że chodzę spać dopiero o 12 czy o 1 w nocy i wstaję do szkoły, do pracy o 7, 8 godzinie. No i tak, kurczę, albo o 6, czyli taki snu mamy 5-6 godzin. W weekend śpię oczywiście 10, bo chcę odespać, no ale nie zawsze tutaj to tak super wygląda. Jeżeli chcecie regenerować się i chcecie być gotowi na kolejny dzień treningowy, musicie spać około 7-8 godzin. Snu nie zastąpicie żadnym suplementem. Jeżeli macie takie przyzwyczajenia, że chodzicie spać późno w nocy, bo kumple, bo gry, bo nie wiem, piwko, bo coś tam. Jeżeli nie macie super genetyki, to nie nastawiajcie się za bardzo, że uda Wam się po prostu ten test strażaka zaliczyć. Tutaj niestety trzeba pokory, żeby to wszystko jakby zagrało, żeby się zregenerować. Musicie coś jakby poświęcić na coś drugiego, tak? Czyli przykładowo, no nie wiem, z kumplami wyjdę sobie tylko w weekend, ale w tygodniu trening, sen i jedziemy dalej. Trzecia opcja, rzadka, ale <laughs> rzadka. Rzadka, ale też w miarę realna, za mocne treningi. Czyli przykładowo robimy uderzenie treningowe, dobra, jestem zmotywowany, skończyłem teraz szkołę, to teraz będę cisnął przez 3 tygodnie, dzień w dzień treningi robił, będzie super i tak dalej. A po 3 treningach, kurczę, już jestem taki zmęczony, no po prostu pociągałem się przed planem treningowym 4 razy, a po tym planie pociągam się ledwo 3 razy. Nie wiem w ogóle, co się dzieje. No te treningi są jednak za mocne. No nie da się przygotować, da się, ale to są jednostki. 1% osób się przygotuje w 3 tygodnie, ale 99% osób potrzebuje dłuższego czasu. Więc po prostu rozłóż sobie mądrze te treningi, przykładowo trenuj co drugi dzień, trenuj, rób 2 treningi, rób dzień wolny, tak żeby te treningi, ten plan treningowy był rozciągnięty na maksymalny okres aż po nabór, żebyś też miała czas na taką no, regenerację. Bez regeneracji nie będzie progresu. Przeciwieństwem tego są Przeciwieństwem tego, to znaczy przeciwieństwem za mocnych treningów są za słabe treningi. Czyli po prostu dobra, idę sobie na trening, robię sobie 5 km w czasie 45 minut i robię sobie tak przykładowo przez 2 miesiące, bo to mi poprawi beep test. No niestety twój organizm po tym trzecim tygodniu prawdopodobnie już się do tych 5 km przyzwyczaił. Jeżeli nie zwiększasz tempa, nie zwiększasz intensywności, nie będzie progresu w bieganiu, nie będzie progresu w podciąganiu, nie będzie progresu w kopercie. Cały czas musimy ten organizm stopniowo przeciążać, później regenerujemy go. Przeciążamy znowu i regenerujemy go z powrotem. I wtedy macie tak zwany progres, czyli stajecie się silniejsi, szybsi i bardziej wytrzymali. Najgorszy z najgorszych błędów, nieregularność. Dobra, to teraz 2 tygodnie sobie potrenuję, ale później, kurczę, 2 tygodnie, słaba pogoda, kumpel, z którym trenowałem, wyjechał gdzieś. Nie chcę się, zregeneruję się, pogram sobie na kompie, na Xboxie. W końcu przecież troszeczkę potrenowałem. No niestety tak to nie działa. Regularne treningi, regularne treningi. Zwolnić z treningu możecie kontuzja lub jakaś sytuacja losowa, która nie zdarza się częściej niż raz na 3 miesiące. Nie będę tutaj jakichś takich tragicznych podawał i tak dalej, ale starajcie się utrzymywać tą regularność. Masz problem, żeby iść na trening wieczorem? Idź na trening rano, wstań wcześniej, zrób ten trening przed pracą, przed szkołą i dopiero idź do tych obowiązków codziennych. Bo często ja przykładowo tak miałem, że wieczorem już mi się nie chciało serdecznie robić treningu, po prostu byłem zmęczony. Więc tutaj jest taka opcja lepsza. Rano trening, reszta dnia wolna, trzymanie michy, trzymanie diety. Ogień. Kolejna zasada, nie licz na farta. Co to jest liczenie na farta? Na zasadzie, dobra, trochę sobie pobiegam, trochę sobie tutaj popodciągam, podciąganie mam 24, więc beep test i koperta na pewno mi idzie tak samo dobrze. Niestety <laughs> też tutaj wymaga ten beep test i ta koperta testów. Jeżeli się nie testujesz, nie wiesz, na jakim jesteś poziomie. Czyli po prostu liczysz na farta. Skoro podciągam się dobrze, więc beep test na pewno pobiegnę. Kopertę w sumie też nie muszę biegać, bo to przecież to 5 pachołków, 3 okrążenia, przecież to dobra, ale na internecie to fajnie wygląda. No niestety nie dowiesz się, czy zaliczysz to, jeżeli nie zrobisz testu przed, więc warto testować się regularnie też co jakiś czas. Oczywiście nie licz na to, że tutaj, dobra, w tym tygodniu zrobiłem 5 podciągnięć, to za 2 tygodnie zrobię od razu 10.
Może się uda, może niekoniecznie. Staraj się chociaż o jedno dokładać. Co test, o jakiś tam procent. Nie licz na to, nie oczekuj, że nagle jakimś cudownym sposobem, magiczną, za dotknięciem magicznej różdżki, twoje podciągnięcie po prostu poleci na progres o 300%. U osób początkujących oczywiście czasami tak jest, że pociągacie się raz, a za 4 treningi 3 razy. Mówię, o kurde, to teraz za kolejne 3 treningi będę znowu się pociągał 3 razy więcej, czyli 9. Im większy staż treningowy, tym ten progresik coraz niestety mniejszy. Ludzki organizm ma jakieś takie ograniczenia, więc nie ostrzegam, ale tylko informuję, żebyście po prostu tych oczekiwań nie mieli zbyt wysokich. No i taki najsmutniejszy w sumie błąd, a raczej to nie jest błąd, bardziej taki niefart, czyli spaliłem dwie próby na kopercie. No czasami to niestety występuje, jesteśmy tylko ludźmi, błądzimy, czasami ta noga, ta ręka jakoś tak nam niezgrabnie pójdzie w zakręcie, no i kurczę, została przewrócona w drugiej próbie też tyczka. Trudno, no niestety musimy się z tym liczyć. Czasami po prostu tak jest, ale jak temu zapobiec? Jeżeli trenowałeś kopertę 3 razy przed testem strażaka, no to rzeczywiście no to była głupota i masz baboplacek, czyli ta tyczka się wywróciła. No ale jeżeli trenowałaś profesjonalnym planem treningowym, robiłeś tą kopertę już 60 razy, z zamkniętymi oczami potrafisz ją biegać, no czasami stres, czasami takie jakby nieopanowanie troszeczkę, no niestety zdarza się też najlepszym. I po tym roku mogę też powiedzieć, drugą kopertę jak biegacie, nie biegajcie asekuracyjnie. Musicie uwierzyć, że dacie radę ją pobiec, że pobiegniecie ją dobrze i ją po prostu pobiec też na pełnym speedzie. Jeżeli zrobicie to asekuracyjnie, ten czas po prostu, fotokomórka, czy też osoba ze stoperem wam tego nie wybaczy. Czas po prostu płynie. Musicie się spiąć dupę, za przeproszeniem, i na pełnym gazie po prostu dobiec do mety. Albo się uda, albo się nie uda. Najlepiej nie palić prób, no ale czasami takie rzeczy po prostu wychodzą, zdarzają się. Jeżeli tutaj nie jest wina niewytrenowania, czyli po prostu robiliście te testy regularnie, to jest niefart. Dzięki. To dzisiaj byłoby na tyle. Zapraszam Cię na mój kanał, do kolejnych filmów. Jeżeli Ci się spodobał ten materiał, subskrybuj go, dodaj komentarz, łapkę w górę, podeślij znajomemu. A jeżeli Ci się nie spodobał, napisz w komentarzu, co Ci się nie spodobało, postaram się to poprawić. Twarzy nie zmienię, więc napisz o czymś innym. Hej!